Hej, Wirgliusz wita was wszystkich bardzo serdecznie. Otóż okazało się, że chcecie, abym zrobił filmik pytania i odpowiedzi, więc witajcie w pierwszej jego części, czyli części z pytaniami. Nie muszę tutaj zbyt wiele mówić, ale chcę tylko wyjaśnić zasady. Otóż w tym filmie, w komentarzach do tego filmu w gwoli ścisłości, będziecie zadawać mi pytania. Ja natomiast postaram się na nie odpowiedzieć w drugiej części, części z odpowiedziami. Co do samych pytań zaś. Proszę, aby komentarze do tego filmu składały się tylko i wyłącznie z pytań, abyście nad pytaniami się troszeczkę zastanowili i jeżeli macie zamiar mi zadać pytań kilka, niech wszystkie znajdą się w jednym komentarzu. Miło by było, żeby pytania nie powtarzały się zbyt często, chociaż doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdemu chce się czytać kilka stron komentarzy. Kilka stron komentarzy tylko po to, aby zobaczyć, czy nie zostało to już wspomniane, tak więc będę przymykał na to oko, ale w miarę możliwości starajcie się. Jak również nie na każde pytanie odpowiem, co jest dosyć, dosyć logiczne. Więc jeżeli w filmiku z odpowiedziami nie znajdziecie odpowiedzi na swoje pytanie, to najwidoczniej albo coś z nim było nie tak, albo niechcący je pominąłem. Też się może tak zdarzyć. I to chyba wszystko co do zasad. Teraz chciałbym tylko powiedzieć, że na zadawanie pytań macie... Ile tu mogę dać? 2 tygodnie. 2 tygodnie myślę, że to jest sensowny czas, tak więc 19. 2 tygodnie czy tydzień? Tydzień wystarczy w zupełności. Chociaż teraz są święta, więc niektórzy wyjeżdżają. Niech będzie. Do 19 kwietnia możecie zadawać mi pytania. Ja natomiast postaram się wrzucić film niedługo, niedługo po tym terminie ze wszystkimi odpowiedziami przygotowanymi. I to chyba wszystko, co mam do powiedzenia. Cześć!